Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Ostatni poradnik, w którym pokazałem Wam, jak uzyskać efekt mist na zdjęciach, bardzo przypadł Wam do gustu. Dzisiaj temat, który myślę, że też Wam się bardzo spodoba, bo pokażę Wam, jak osiągnąć taki dreamy look, czyli taki bajkowy wygląd zdjęcia za pomocą właśnie edycji w Photoshopie, ale nie długiej edycji, tylko takiej dosłownie kilkadziesiąt sekund i gotowe. Więc lecimy ze wstępem i zaczynamy odcinek. Na sam początek ważne przypomnienie, do szesnastego marca do dwudziestej drugiej dostępne są moje kursy z obróbki zdjęć, więc zostało już naprawdę niewiele czasu, żeby dołączyć do tych kursów i zainwestować właśnie w swój rozwój, swoje umiejętności. Pamiętajcie, że tam na Was czeka ponad sto lekcji z Lightrooma, ponad sto lekcji z Photoshopa. Wszystko jest omówione krok po kroku, od samych podstaw do zaawansowanych technik, więc jeżeli chcecie biegle posługiwać się zarówno Lightroomem i Photoshopem, osiągać naprawdę spektakularne efekty w obróbce zdjęć i po prostu raz a dobrze opanować te oba programy, no to serdecznie zapraszam na pokład. Zapisy, tak jak mówiłem, trwają do szesnastego marca do dwudziestej drugiej. Później zostaną one zamknięte, bo chcę się w stu procentach skupić na kursantach, na osobach, które dołączą, bo mimo że oni mają dostęp do kursu bezterminowy, oglądają lekcje, przerabiają materiały kiedy chcą, oto na grupie pomagam im, odpowiadam na pytania, przekazuję wskazówki dotyczące ich właśnie obróbki zdjęć, żeby każdy uczestnik kursu wycisnął właśnie z niego wszystko to, co najlepsze i całkowicie odmienił swój proces obróbki zdjęć. Także serdecznie zapraszam na pokład, na wspólną przygodę i gwarantuję naprawdę niesamowite efekty. Zresztą macie też gwarancję satysfakcji, o czym przeczytacie w linku, który znajduje się pod tym filmem. Tam również znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące kursów, między innymi lista lekcji, ale też czeka na Was film, w którym pokażę Wam, jak wygląda cały kurs od środka. Także serdecznie zapraszam, link znajduje się w opisie, no i do zobaczenia na lekcjach. Pamiętajcie o tym oczywiście, żeby dobrać do tej techniki odpowiednią fotografię, która będzie dobrze wyglądała w takim bajkowym stylu, bo nie każda fotografia ma taki wydźwięk, więc odpowiednie dobranie zdjęcia to już jest połowa sukcesu. Pracujemy dzisiaj na tym zdjęciu i właśnie nałożymy korektę typu Dreamy Look. Pierwsze co robimy, to powielamy warstwę tła. Wystarczy kliknąć skrót klawiszowy Ctrl bądź Command J. Warstwa jest powielona. Teraz przechodzimy sobie do zakładki Filtr, Rozmycie, Gaussowskie. Wartość rozmycia gaussowskiego ustawiamy na około piętnaście. Chodzi o to, żeby zarys tematu zdjęcia był dosyć dobrze widoczny, żeby to nie było takie tego typu rozmycie, bo efekt będzie nienaturalny, ale takie właśnie w okolicach piętnastu, dwudziestu mniej więcej jest ok. Tutaj myślę, że siedemnaście wygląda w porządku, bo jeszcze widzimy postać, jeszcze widzimy tutaj maze, także tak jest ok. Następnie zmieniamy tryb mieszania tej warstwy, którą stworzyliśmy, na jaśniej. I w ten sposób nakładamy ten dreamy look bardziej selektywnie na naszą fotografię w te jaśniejsze miejsca. Ale w tym momencie no, nie jest to naturalny efekt, nie wygląda to zbyt dobrze. Ale wystarczy zmienić już krycie tej warstwy W zależności po prostu od tego, jaki efekt y, intensywny chcemy uzyskać. W tym przypadku właśnie okolice pięćdziesięciu myślę, że wyglądają całkiem nieźle. Zobaczmy przed i po, przed i po. Przybliżmy sobie. Na przykład tutaj widzicie wokół bluzki, wokół włosów Patrycji powstała taka właśnie delikatna poświata, tak samo na Mace też powstała taka mgiełka, taka lekka poświata i to nam daje właśnie taki dreamy look. Zobaczmy sobie na szerszym kadrze jeszcze, jak to wygląda. Przed i po, przed i po. I jak widzicie, za pomocą krótkiej, szybkiej metody możemy nadać właśnie taki, taką poświatę, taką mgiełkę na naszą fotografię, która będzie dawała nam taki efekt typu dreamy. Zobaczmy sobie jeszcze to na innym zdjęciu, bo, bo tą metodę można wykorzystywać też na innych fotografiach, nie tylko portretowych. Tym razem spróbujmy nałożyć na tą fotografię ten efekt. Powielamy warstwę tło, klikając, będąc na tle, Control bądź Command J. Przechodzimy do zakładki Filtr, rozmycie gaussowskie. I oczywiście dobieramy rozmycie w odpowiednim stopniu. Tutaj też okolice właśnie siedemnastu wyglądają ok. Potwierdzamy. Zmieniamy mieszanie tej warstwy na jaśniej i popatrzcie, tutaj ten dreamy look wygląda też bardzo fajnie. I nawet na tej wartości sto nie wygląda to najgorzej. Mamy taki typowy bajkowy klimat. Dla mnie on jest zbyt intensywny, bo nie lubię aż tak mocnego tego efektu, ale tutaj na siedemdziesiąt procent, na sześćdziesiąt procent jak ustawimy ten efekt, no to wygląda to naprawdę bardzo fajnie. I mamy taką właśnie poświatę wokół tych jasnych elementów na zdjęciu. Możemy jeszcze przejść do jednego zdjęcia i zastosować na tej fotografii również ten efekt. Ponownie, będąc na warstwie tło, powielamy ją klikając Control bądź Command J. Przechodzimy do zakładki Filtr, rozmycie gaussowskie. Tutaj wartość może troszkę większa, około dwudziestu, myślę, że będzie dziewiętnaście, będzie ok. Zmieniamy mieszanie warstwy na jaśniej. No i tutaj jest właśnie taki bajkowy klimat już z miejsca nadany. Popatrzcie, jak tutaj się fajnie zrobiło wokół tych liści. Przed i po, przed i po. Od razu wprowadzamy taki bajkowy klimat. Dla mnie natomiast efekt jest zbyt intensywny przede wszystkim na głównym temacie zdjęcia, więc mogę zmniejszyć krycie, ale wtedy też globalnie zmniejszam ten efekt i myślę, że dużo to lepiej będzie wyglądało. O właśnie tak jak teraz. Oczywiście każdy może dostosować ten efekt według swoich preferencji. Rzecz jasna, możemy też wymaskować poszczególne fragmenty zdjęcia, żeby efekt nie był na przykład widoczny tak mocno na twarzy czy na głowie konia. Więc po prostu klikamy sobie na tej warstwie z tą korektą, tutaj w ten przycisk i wtedy tworzymy maskę. I wystarczy teraz przejść tutaj do pędzla i ustawić przepływ na około powiedzmy pięć procent i na czarno malować tak długo, aż po prostu zniesiemy ten efekt w takim stopniu, który będzie dla nas zadowalający.
Wymaskujemy po prostu z tych obszarów ten efekt. Jak widzimy, teraz twarz i głowa konia nie jest aż tak mocno właśnie zamglona, rozmyta przez ten efekt i dzięki temu ta obróbka, ta metoda dużo lepiej po prostu wygląda, bo jest wprowadzona bardziej selektywnie. A gdybyśmy po prostu zostawili ją globalnie na całym zdjęciu, to efekt mógłby być trochę bardziej sztuczny. Zobaczmy przed i po, przed i po. I tę technikę też można łączyć z efektem typu mist, który też widzieliście w poprzednim filmie. Wystarczy, że będziemy na tej warstwie i przejdziemy sobie do tutaj zaznaczania i wybierzemy zakres kolorów. I nieostrość ustawiamy na około dwadzieścia, tutaj zaznacz ustawiamy na światła i zakres ustawiamy tak, żeby podświetlić po prostu te elementy, w których chcemy wprowadzić jeszcze dodatkową korektę typu mist, czyli takie zmiękczenie świateł. Mniej więcej sto siedemdziesiąt jest tutaj ok. Jest wprowadzone to zaznaczenie. Teraz wystarczy, że kliknę skrót klawiszowy Ctrl bądź Command J i na nowej warstwie mam tylko i wyłącznie, zobaczmy sobie, wyłączmy tę warstwę, mam te jasne elementy na zdjęciu. Świetnie. I będąc na tej warstwie przechodzę do zakładki Filtr, rozmycie gaussowskie. I dosyć mocno rozmywam jeszcze te właśnie światła. I właśnie w ten sposób połączyłem tą metodę Dreamy Look razem z efektem typu Mist. I to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Tylko tutaj korekta nam ponownie naszła na głowę konia, zobaczmy. Więc możemy po prostu tę maskę, którą tutaj stworzyliśmy, bo wymaskowaliśmy głowę konia i tutaj twarz Bartka, więc możemy tę maskę przenieść również na y, tę warstwę. Wystarczy, że z Altem bądź Option na Macu klikniemy na tę warstwę, trzymając Alt cały czas wciśnięte i przeciągniemy ją na tą powyżej. I w ten sposób nałożyliśmy tą samą maskę na tę warstwę. I myślę, że efekt jest już gotowy. Taki dreamy look na tym zdjęciu został w stu procentach osiągnięty i z tym efektem typu mist wygląda to naprawdę świetnie. Zobaczmy przed i po, przed i po. Myślę, że w tym momencie zdjęcie jest już w stu procentach w takim klimacie bajkowym i to wygląda bardzo fajnie. No i tutaj się potwierdza to, co mówiłem na początku. Jeżeli mamy zdjęcie, które będzie pasowało do tego typu obróbki, no to efekt będzie naprawdę bardzo fajny. Tylko teraz ważna rzecz. Pamiętajcie o tym, żeby stosować te metody, te techniki z umiarem, bo często początkujący zbyt mocno nakładają tego typu korekty i później fotografia finalnie jest mało naturalna. Więc podstawa to zachowanie właśnie takiego zdrowego rozsądku, odpowiednich proporcji i wtedy na pewno efekty będą bardzo fajne. Właśnie w taki sposób możecie łatwo nanieść korektę typu Dreamy Look na Wasze fotografie. Efekt jest naprawdę bardzo fajny, tylko trzeba go używać świadomie, z umiarem, żeby efekt nie był sztuczny, a po prostu fajnie się prezentował i podkreślał ten dreamy look naszych fotografii. Także koniecznie przetestujcie ten sposób na swoich zdjęciach, dajcie znać, jak Wam podobał się odcinek. No i pamiętajcie oczywiście, że zapisy na moje kursy obróbki zdjęć z Lightrooma i Photoshopa wkrótce zostaną zamknięte, także wszystkie szczegóły na Was czekają w opisie do tego filmu.
Na sam koniec chciałbym Wam przypomnieć, jak ważne jest inwestowanie w swoje umiejętności, swój rozwój, swoje pasje, bo to jest dużo ważniejsze niż sprzęt. Ta wiedza zostaje z nami już na zawsze. Możemy zawsze z niej korzystać, możemy po prostu ją szlifować i jeszcze rozwijać, a to jest dlatego dużo ważniejsze niż sprzęt, który cały czas się zmienia, który cały czas wychodzi nowszy, lepszy, droższy, a wiedza zostaje z nami na zawsze i możemy z niej korzystać w nieograniczonym stopniu. Także serdecznie zapraszam na pokład moich kursów. Gwarantuję, że tam nauczycie się biegłej obsługi obu programów, i Lightrooma, i Photoshopa, i całkowicie odmienicie dzięki temu swój warsztat fotograficzny. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!